Cześć, witajcie, z tej strony Wojtek. Dzisiaj gramy w Minecrafta i dzisiaj będę was oprowadzać po moim domku w Minecrafcie. Jak widzicie, tutaj jestem ja, ja na razie jestem normalnym Steve'em, ale niedługo sobie zmienię skina na innego. I dobrze, dzisiaj będę was oprowadzać po moim domku. Najpierw wam tutaj pokażę, jak on wygląda. To jest mój domek. Tutaj tak wygląda mój domek. I teraz będę was po nim oprowadzać. Tutaj miałem małą katastrofę, bo tutaj jak zaczynałem na początku, to mi creeper wybuchł i miałem mały problem tutaj. Więc dobrze. Tutaj mamy... Co się ty... No dobrze, jak creeper wybuchł, to chyba mi tutaj zniszczył moje tajemne przejście. Tutaj był obraz i tutaj można było sobie przechodzić. Tutaj mamy diamenty, bronie. I tutaj mamy moją najlepszą zbrojkę. Sobie ją możemy założyć. I my tutaj teraz tak wyglądamy, tak świecący trochę. Dobrze. Tutaj mamy wejście na dół, zejście na dół. Tutaj mamy portale. Jeden portal mi się tutaj trochę zepsuł. Dobrze. Tutaj mamy skrzynię. Tutaj mamy piecyk, tutaj mamy radio. Tutaj mamy moje pieski. Tutaj mamy te pieski, niektóre są bez imienia, bo kilka minut temu się tutaj urodziły. Tutaj mamy Lakiego, tutaj mamy... Dobrze, ten nie ma imienia. Tutaj mamy Miję, tutaj mamy Hektora, tutaj mamy Pysia, tutaj mamy moje łóżeczko i tutaj mamy skrzynię. I jak pokażę wam dom, to będę was oprowadzać po moim mieście. Chwileczkę, o, dobrze. Weźmy sobie tutaj trzy wagoniki i dobrze. Tutaj jeszcze mamy wejście na górę. Tutaj sobie robię potki czasem, tutaj mamy dziurę. Tutaj mamy wyjście na taki balkon, tutaj mamy brzydką pogodę, bo nam zaczął padać deszcz. Tutaj mamy kuchnię, sobie trochę ciasta zjedzmy. I tutaj mamy wejście na dach. Tutaj mamy takie troszkę zbroj, tutaj mamy trochę zbrojek. I tutaj mamy wejście na dach. Tutaj miałem jeszcze jeden rząd, ale nie wiem, co się stało i trochę mi tutaj zniknęły. A tutaj mamy ekspiarkę. Jak widzicie, mamy tutaj ekspiarkę. Tutaj możemy sobie enchantować. I dobrze, teraz pokażę wam wioskę. Sobie stąd wyjdźmy szybko. Dobrze, pojedźmy sobie do wioski. Tutaj mamy taką małą kolejkę. I tutaj mamy też kolejkę do moich innego miasta, ale to inne miasto jeszcze nie jest skończone. I dzisiaj pokażę wam Wojtasowice 1. Dobrze, jedziemy tam. Okej, jedziemy.
Za chwilę powinniśmy dojechać, bo to nie jest daleko. O. Dobrze, jedziemy. Okej, tutaj sobie wysiądźmy. Tutaj mamy dmuchany zamek, sobie możemy poskakać czasem, ale ja za bardzo nie lubię skakać w takim zamku. To sobie tutaj szybko zejdziemy. Dobrze. Okej, tutaj mamy, po tym się możemy wspiąć, ale my się teraz nie będziemy wspinać. I tutaj mamy taki jakby drzewo widokowe, tutaj nam się coś zepsuło. O. Tutaj mamy drzewo widokowe, stąd możemy sobie zobaczyć całe miasto, coś nam się tutaj, o. Stąd możemy sobie zobaczyć tutaj całe miasto. I tutaj mamy wejście na górę. Dobrze, oj, spadliśmy tutaj. Po tych zaroślach się ciężko wchodzi. I tutaj został nam tylko jeden domek villagerów. I dobrze, to oprowadzajmy dalej. O, tutaj sobie zeszliśmy. I teraz pokażę wam ten budynek. W tym budynku ja mam troszkę takich wodnych zwierząt. Tutaj mamy rozdymki, tutaj mamy żółwia i tą ośmiornicę, a tutaj mamy delfiny, ale nie wiem czemu, ale zawsze jak daję delfiny, to one znikają. Wejdźmy sobie tutaj na górę, wyżej. Ok, i tutaj się pobiera opłatę za przyjście. Tutaj mamy kolejne żółwie i kilka rybek tam pływa. I dobrze. Oj, pomyliłem zejście. O, my tutaj mamy kota. Cześć pani Kicia, zapomniałem całkiem o tym kotku. Tutaj mamy taką małą komendę, tutaj mamy więzienie, tutaj mamy krany, a tutaj mamy toaletę. Tutaj miało być łóżko, ale ciągle zapominam je postawić. A tutaj mamy takie jakby dla tego, który tutaj stoi i pilnuje. Tutaj mamy taki jakby wodny blok, do niego nie da się wejść, bo w nim jest woda po prostu. Tutaj mamy choinkę, z której się dymi. Tutaj mamy taką jakby wieżę, dzięki której możemy szybciej chodzić i kopać. Tutaj mamy zjeżdżalnię wodną. Czy do niej zrobiłem schody? Nie, chyba nie zrobiłem. Tutaj mamy kolorowy taki wieżowiec. Tutaj mamy drzwiczki i sobie możemy pochodzić. Tutaj sobie możemy wejść, ale jeszcze nie są schody do końca zrobione. I jak zrobię, to w następnym odcinku Wam pokażę. A jeśli film Wam się spodoba, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. I jeśli pod tym filmem będzie 10 łapek w górę, w następnym filmie pokażę Wam moje Wojtasowice 2.0. Tutaj mamy taką jakby restaurację. Tutaj siedzi ten, który daje zamówienia i tutaj mamy tą kuchnię.
Tutaj się wchodzi, tutaj się przyjmuje zamówienia. Tutaj mamy stoły, można sobie posiedzieć. Oj, o, ja tutaj dynię z Halloween zostawiłem, to je sobie stąd szybko usunę. Dobrze. Tutaj nam owca chodzi, tutaj mamy takie domki. Tutaj mamy taki wieżowiec, tylko do tego wieżowca nie mamy drzwi. A w tym wieżowcu są tylko te schody do góry i nic więcej. Tutaj mamy taką jakby trochę izolatkę. Tutaj jak złapiemy jakiegoś villagera, to go tutaj czasem damy, zobaczymy i patrzę, za ile dni się zmieni w zombiaka. Tutaj mamy, o, tutaj został nam ostatni... Dobrze, to było dziwne. Tutaj mamy hotel. Tutaj się wchodzi na górę, tam mamy pierwsze piętro na dole. Tutaj mamy drugie. Tutaj można sobie spać, tutaj mamy... O, tutaj ściana jest niedokończona, tutaj mamy książki, tutaj mamy wejście jeszcze na dach. Dobrze, tutaj mamy taki mały stryszek, można tam sobie jakieś skrzynki dać albo coś. I dobrze, teraz pokażę wam zoo, tutaj mamy kolejnego kota, ja nie wiem, skąd te koty się biorą na moim mieście. O, tutaj mamy zoo, tylko do tego zoo jeszcze tutaj nie zrobiłem wejścia. Tutaj mamy papugi, tutaj mamy pandy, tutaj mamy misie polarne, a tutaj chodzi golem, nie wiem, skąd on się tutaj wziął. Musimy sobie stąd wylecieć. Dobrze, tutaj mamy taki jakby domek na drzewie. Tutaj mamy normalny domek. Tutaj zbudowałem taką świątynię. A tutaj mamy muzeum. Tutaj mamy takie obrazy, tutaj mamy takie różne bloki z Minecrafta sobie tutaj położyłem. I tutaj mamy muzeum. Tutaj mamy mój drugi domek, tutaj mamy kopalnię. Tutaj mamy kopalnię na dół. A tutaj mamy mój drugi domek. Sobie tutaj wejdźmy. Tutaj mamy kowadło, tutaj to te dynie trzeba już usunąć. I tutaj mamy skrzynki, ale w tych skrzynkach nie ma nic, ponieważ tutaj sobie schodzimy na dół. I tutaj mamy lejki, dzięki którym z tych skrzynek spada i wpada wszystko tutaj. Żeby nikt mnie nie odkrył, żeby nikt mnie nie okradł. Dobrze. Tutaj mamy wyjście z miasta i tutaj mamy łódki i możemy sobie wypłynąć. Dobrze. Tam mamy kościół i tutaj mamy zbiorniki lawy i wody, a tutaj mamy taki tunel z lawą. Niektórzy z Was mogą sobie pomyśleć, że to jest normalny tunel, ale jak sobie wskoczymy, to już mamy inaczej. Wchodzimy sobie i mamy moją tajną bazę w kolorze niebieskim, ponieważ mój ulubiony kolor to jest kolor niebieski. W komentarzu możecie napisać, który budynek Wam się najbardziej podoba. Mi najbardziej podoba się ta baza z tej wioski.
Tutaj sobie dałem taki mieczyk. I tam jest moja, tam są Wojtasowice 2.0. I jeśli pod tym filmem będzie przynajmniej 12 łapek w górę, w następnym odcinku oprowadzę was po tamtym mieście. I jeszcze pokażę wam teraz mój taki, tutaj zbudowałem taki jakby, można sobie pojeździć po całym mieście. Nie zdążyłem wskoczyć, o. Dobrze, jedziemy. Tutaj można sobie tak pojeździć. I całe miasto sobie można pooglądać. O. I uwaga, spadamy. O, i jesteśmy. Dobrze. I dojechaliśmy. Tutaj nam kotek wszedł. Oj, kotek, wyłaź. Dobrze. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Oczywiście zostawcie łapkę w górę. Widzimy się w następnym odcinku. To pa!